Jeżeli masz 30 lat, to jest 0,12% szansy, że nie dożyjesz swoich przyszłych urodzin. To znaczy, że 1 na 850 30-latków nie dożywa najbliższego roku. Ale jeżeli weźmiemy 40-latków, to 1 na 400 nie dożyje przyszłego roku.
Wiesz co, ale ta statystyka 1 na 400 to jest masakra, bo nasz kanał oglądają głównie mężczyźni w wieku 25-45 lat. I chcesz powiedzieć, że 1 na 400, czyli na przykład zakładając, że film obejrzy 1000 osób, to 1, 2.
To statystycznie minimum dwóch nie przeżyje roku najbliższego.
Nieźle.
Straszne.
No i teraz co się dzieje, jeśli taki fundament tej rodziny odchodzi? Rodzina ma problem.
Chyba że miał ubezpieczenie i o tym jest dzisiejszy odcinek.
Dokładnie. Dzisiaj pogadamy o ubezpieczeniach. Troszeczkę szperałem w internecie i w ogóle taka ciekawostka, nie wiem, czy wiesz, skąd ubezpieczenia w ogóle, jaki był pierwsze ubezpieczenie, skąd się to zaczęło.
Wiem.
Wiesz, czyli też czytałeś ten sam artykuł.
Mam Wikipedię.
Oko za oko?
Ząb za ząb.
Kodeks Hammurabiego ponad 4000 lat temu już w Babilonii ktoś wymyślił, że na przykład transport towarów na terytorium Babilonii jest obarczony pewnym ryzykiem i ludzie zaczęli się ubezpieczać. No i minęło te 4000 lat, ubezpieczenia dalej są jednym z najważniejszych produktów finansowych, jakie możecie kupić. I dzisiaj pogadamy sobie o tych ubezpieczeniach. Powiedzmy w ogóle, jakie mamy ubezpieczenia.
Mamy ubezpieczenia majątkowe, komunikacyjne, osobiste, turystyczne, szkolne, wypadkowe i tak dalej. Jest tego masa. My dzisiaj skupimy się na takich trzech, które według nas warto mieć i powiemy Ci też, których warto unikać.
Tak, ale zanim przejdziemy do wylistowania tych ubezpieczeń, powiedzmy też, kiedy w ogóle zaczynamy się interesować tym tematem, kiedy już jest za późno.
Trzy rzeczy. Tak jak powiedziałeś, kiedy jest za późno. Druga rzecz, kiedy komuś, kogo znamy i mamy takiego namacalnego, dzieje się coś, czego byś się nigdy nie spodziewał. Czyli znajomy 30-latek, tętniak mózgu, nie? Mówisz, Chryste, jak to się w ogóle dzieje, nie? A trzecia rzecz, kiedy zaczyna rosnąć twoja taka samoświadomość finansowa, przeważnie to się zaczyna dziać wtedy, kiedy wiesz, rodzą ci się dzieciaki, zaczynasz budować rodzinę, zaczynasz dbać o innych, nie wiem, myślisz o przyszłości swoich rodziców i mówisz, okej, gdyby mnie zabrakło, to co się dzieje?
Czyli co, masz 40 lat, jesteś tym fundamentem rodziny, tak jak powiedziałeś, te statystyki wcale nie są takie różowe.
A statystyki YouTube'a nam pokazują, że jeżeli to oglądasz, to one bardzo mogą dotyczyć ciebie, tak.
To jesteś w tej grupie. Jesteś w tej grupie, no i co powinieneś zrobić?
Pierwsza rzecz to jest zastanowić się, co się realnie dzieje, jeżeli znikasz z powierzchni ziemi. Nie, wyparowujesz, nie jesteś w stanie zarabiać, ile rzeczy było na tobie, ilu rzeczy ty pilnowałeś, co się dzieje w tym momencie z ludźmi dookoła ciebie, którzy zależą od ciebie. Jeżeli twoja rodzina może normalnie funkcjonować finansowo bez ciebie, okej, decyzja ubezpieczeniowa jest takim trochę twoim Możesz sobie o tym pomyśleć. Ale jeżeli jesteś, skrajny przypadek, jedynym żywicielem rodziny i ciebie nie ma i nie macie jakichś super oszczędności, z których ta rodzina może sobie żyć potem, nie? No bo tu mówimy o, wiesz, przyszłości dzieci na najbliższe lata, żony i tak dalej. Jeżeli tego nie ma, no to ubezpieczenie według mnie jest jakby krytycznym, koniecznym punktem dla wszystkich.
Mhm. Czyli ubezpieczenie na życie, jeśli jesteś fundamentem rodziny, musisz je mieć. Drugim ubezpieczeniem, które warto mieć, to jest ubezpieczenie domu. Większość z nas, większość z Polaków nie ma wystarczających oszczędności, żeby pokryć nieprzewidziane wydatki, jak na przykład, nie wiem, naprawa pralki, naprawa zmywarki, ale też takie zdarzenie jak zalanie sąsiada. Więc ubezpieczenie domu, które jest też naszym takim głównym składnikiem majątku, jest niezwykle ważne. No i trzecim rodzajem ubezpieczenia jest ubezpieczenie turystyczne. Ubezpieczenia turystyczne zazwyczaj są bardzo tanie, a jakiekolwiek zdarzenie, jak jesteś na urlopie, no to po pierwsze nie chcesz myśleć wtedy o ogarnianiu pomocy, opieki zdrowotnej, a po drugie ta opieka zdrowotna za granicą może być bardzo, bardzo droga.
Mhm. Jak patrzymy na te trzy typy ubezpieczeń, o których mówimy, czyli pierwsze to jest życiowe, czyli ubezpieczenie na twoje życie, drugie twojego mieszkania, trzecie turystyczne, to turystyczne ma taką małą wagę, ale ono może dać ci bardzo dużo komfortu, jak będziesz w potrzebie za granicą. Jeżeli musisz iść do ortopedy, stomatologa, jak jesteś na nartach, czy na wizycie zagranicznej w egzotycznym kraju, wyjmujesz ubezpieczenie, dajesz, masz problem z bani, ktoś się tobą zajmuje. Jeżeli tego nie masz, to nawet załatwianie tego wszystkiego samodzielnie, chociażby przez bariery językowe, może być trudne.
Przejdźmy teraz do tych ubezpieczeń, których nie potrzebujesz.
Ja bym nie powiedział, że jest coś takiego jak ubezpieczenie, którego nie potrzebuję, bo u każdego w życiu zdarzyła się sytuacja, żeby dane ubezpieczenie mu bardzo pomogło, ale produkty dziwne, na przykład wszystkie, które nie są klasycznym ubezpieczeniem czy czystym ubezpieczeniem, chociażby na przykład ubezpieczenie inwestycyjne, które składają się częściowo z produktu ubezpieczeniowego, czyli masz tam jakieś ubezpieczenie na życie i częściowo produktu inwestycyjnego. Jak chcesz mieć tego rodzaju produkt, to ubezpiecz się po prostu na życie czy na zdrowie, a inwestuj sobie bezpośrednio w innym miejscu, które się zajmuje tylko i wyłącznie inwestowaniem.
Tak, no kup sobie obligacje, kup sobie ETF-y w domu maklerskim, kup sobie fundusz, na przykład BeGlobal. W ogóle wszystkie produkty bundlowane, nie mówimy tylko tu o ubezpieczeniach, ale o rynku finansowym, zazwyczaj Ci się nie opłacają. Także tutaj siła tkwi w prostocie. Kolejnym ubezpieczeniem, które prawdopodobnie Ci się nie opłaca, jest...
Ja bym powiedział, że ubezpieczenie zdrowotne na małe kwoty, ponieważ jak mieszkasz w Polsce, to większość Twoich problemów zdrowotnych załatwi NFZ. I teraz jeżeli ktoś Ci sprzeda ubezpieczenie, bo ubezpieczenia w Polsce się sprzedaje, to ktoś do Ciebie przychodzi ten agent ubezpieczeniowy i mówi: Ja ci sprzedam to ubezpieczenie, bo jest ci koniecznie potrzebne, bo to, bo tamto i tak dalej. Ty je bierzesz. Masz to ubezpieczenie zdrowotne, na przykład na 30 tysięcy, ale konieczne jest leczenie za granicą i ono to ci niewiele wniesie, to ci niewiele pomoże. Jeżeli może ci pomóc polski NFZ w powrocie do zdrowia, super, ale jak potrzebujesz na wyjazd zagraniczny, zwykłe takie ubezpieczenie zdrowotne na małą kwotę, to ci najwyżej pozwoli się zbadać, ale na pewno nie pokryje leczenia.
Okej, no to podsumujmy. Już Hammurabi 4000 lat temu wiedział, że warto się ubezpieczać. Statystyki,
Są straszne i jak my będziemy patrzeć na każdy 1000 wyświetleń tych odcinków, to z dużym przerażeniem, ale jesteś świadomy, umiesz zarządzać ryzykiem, pomyśl, czy nie musisz się ubezpieczyć.
dokładnie, takie są fakty, czyli ubezpieczenia na życie, ubezpieczenie domu, mieszkania, czy też ubezpieczenia turystyczne, to są te, które na pewno warto rozważyć. Te pozostałe, o których mówiliśmy, a szczególnie te, które masz dwa w jednym, nie do końca, szerokim łukiem je omijaj.
Szerokim łukiem.
Dzięki.
Partnerem niefinansowych jest Pabau BeGlobal.